Jakiś ha, ha! Drżyjcie i to. Kity patrz, kot w czapce. Uważaj, że on ma broń. To tylko kot, ośle. No chodź tu, no, kici, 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 No chodź! Kiciunia, chodź! No, jak leci! Chodź, kiciu! Zawierz go! Zabierz go. Zabierz go. Aha! Ucca! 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 go! Ucca! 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 kłaczek. Nie, no to jest niesmaczne. Jak myślisz, co z nim zrobić? Nie możemy go uśpić, ponieważ to nieetyczne. Jedyna opcja to sterylizacja. O madre, nie, por favor, proszę, zaklinam. To nic osobistego, senior. Ja to robiłem ze względu na bliskich. Moja matka ma grzybice. Ojciec musi jeść ze śmietnika. Król zapłacił mi szczerym złotem, a mój młodszy braciszek ma... Zaraz, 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 zaraz. Ojciec Fiony zapłacił ci za ten występ? Znaczy król? Si? Tak, no to kwestie błogosławieństwa mamy już z głowy Szrek, nie łam się, co to? Jeden chciałby cię sprzątać na dzień dobry O, dzięki hmm. Może dla Fiony naprawdę byłoby lepiej, jakbym był jakimś księciem z bajki Si, to samo mówił król O, o wybacz, w sumie to było pytanie retoryczne